Jest coś takiego jak dojazd faktyczny i dojazd prawny?
Tak. Czyli dojazd prawny to jest taki dojazd, który jest legalny, prawda?
Mhm.
Czyli tak naprawdę mamy prawo dojeżdżać tamtędy. Dojazd faktyczny to jest taki, który wykonujemy, którym dojeżdżamy, ale niekoniecznie mamy zapewniony w tym układzie dojazd zgodnie z przepisami prawa.
Niekoniecznie.
I dosyć często właśnie przy tych nieruchomościach, o których teraz mówiłeś, że są w posiadaniu kogoś, a potem są dzielone i sprzedawane, bardzo często ten dojazd prawny nie do końca jest spełniony. No, dzisiaj już w decyzjach podziałowych starosta pisze o tych ustanowieniach służebności, czyli jeżeli tych służebności się nie ustanowi, to ten podział nie wejdzie w życie, prawda? Czyli jakby o to dbają. No ale jak wiemy, nie zawsze tak jest. No też można by tutaj przykłady dawać tego domu takiego nowego, który sprzedawaliśmy, gdzie w ogóle dojazd do drogi publicznej był przy służebności chyba tam po 6 czy 7 działkach i okazywało się, że tam są służebności pomiędzy poszczególnymi działkami, ale nie wszyscy wszystkie służebności mają wpisane.
Tak.
No i trzeba było też te wszystkie służebności tam powpisywać, z ludźmi rozmawiać, żeby się zgadzali, żeby to wszystko wyprostować. No teraz ostatnio mieliśmy taką sytuację, że wystąpiliśmy o przyznanie drogi koniecznej. Skończyło się tym, że osoby, które weszły w proces, dogadały się i osoba, po której działce mieliśmy jeździć, kupuje tą działkę, do której mieliśmy dojeżdżać. I to chyba było najlepsze rozwiązanie z tej historii, ale ludzie nie mogli się dogadać, a proces spowodował, że się dogadali.
Dogadali.